Michał, wreszcie wracamy na zwycięską ścieżkę i to w jakim stylu?
No tak, e, na pewno brakowało nam tego zwycięstwa. Fajnie, że, że, wy, że udało się dzisiaj wygrać i to, to trzy zero, więc, e, więc na pewno to cieszy.
Ty wracasz po pauzie kartkowej i w kolejnym spotkaniu to właśnie twoje trafienie rozwiązuje worek z bramkami.
No tak, e, na pewno fajnie, że, że wróciłem, że strzeliłem tą bramkę i że, że mecz się otworzył i później zdobyliśmy jeszcze dwie bramki.
No nie mógłbym cię nie zapytać o koszmarną kontuzję gracza Radomiaka. Fatalna sytuacja.
No tak, na pewno niemiła sprawa, bo, bo zdrowie jednak dla, dla zawodnika jest najważniejsze, więc można mu życzyć tylko, żeby, żeby wszystko było po jego myśli.
Za tydzień kolejne ważne starcie, tym razem wyjazd do Gdańska. Trzeba iść za ciosem.
Tak, na pewno będziemy chcieli wygrać to, to spotkanie. Wiemy, w jakim miejscu w tabeli jest Lechia, więc, więc na pewno pojedziemy zmotywowani, bo, bo na pewno będą walczyć o, o każde punkty.